Festool opracował innowacyjną frezarkę górnowrzecionową O F tysiąc dziesięć R E B Q. Wyposażono ją w wysokowydajny silnik o mocy nominalnej tysiąc dziesięć watów i zaawansowaną elektronikę sterującą zapewniającą także ochronę antyprzeciążeniową. Testowana frezarka ma klasyczną kolumnową konstrukcję. Aby zmaksymalizować dokładność pracy, zastosowano w niej blokadę pozycji roboczej zespołu napędowego działającą na dwóch kolumnach jednocześnie. Głębokość frezowania ustawia się w zakresie od zera do pięćdziesięciu pięciu milimetrów z dokładnością do jednej dziesiątej milimetra. Służy do tego ogranicznik, podziałka milimetrowa z ruchomym wskaźnikiem, śrubowy precyzer o zakresie skoku od zera do ośmiu milimetrów i trzypoziomowy zderzak rewolwerowy regulowany śrubowo. Elektronika sterująca umożliwia płynną regulację obrotów frezarki w zakresie od dziewięciu tysięcy pięciuset do dwudziestu trzech tysięcy obrotów na minutę. Ważną funkcją elektroniki jest też hamulec zatrzymujący wrzeciono w około dwie sekundy po wyłączeniu frezarki. Frezy montuje się za pomocą tulei zaciskowych sześć lub osiem milimetrów. Ich montaż odbywa się z użyciem klucza płaskiego oraz blokady wrzeciona i jest łatwy do wykonania dzięki powiększonej przestrzeni pomiędzy stopą a zespołem napędowym. Stolik frezarski jest precyzyjnie wykonany i umożliwia bardzo dokładny montaż akcesoriów, w tym także pierścieni kopiujących. Do frezarki O F tysiąc dziesięć R E B Q Festool oferuje kompleksowy wybór frezów i bardzo dużą ilość akcesoriów systemowych, które ułatwiają oraz precyzują pracę. Aby zapewnić czystą obróbkę w testowanej frezarce, zastosowano łapacz wiórów z króćcem do węża odkurzacza i dolnym kołpakiem, który zwiększa skuteczność ich odsysania. Testy rozpoczęliśmy od precyzyjnego, delikatnego sfazowania stopnia dębowego. W teście drugim dokładnie rowkowaliśmy deskę sosnową za pomocą freza palcowego. W trzeciej próbie wykonaliśmy dokładne zaokrąglenie krawędzi frezem z łożyskiem prowadzącym. W kolejnym teście precyzyjnie zaokrągliliśmy bok sklejki o grubości ośmiu milimetrów.
W próbie szóstej dokładnie do powierzchni wyrównaliśmy okleinę boczną z drewna orzechowego. Testy zakończyliśmy precyzyjnym wycięciem otworu w sklejce o grubości ośmiu milimetrów. Naszym zdaniem frezarka górnowrzecionowa Festool O F tysiąc dziesięć R E B Q wyznacza nowe standardy dokładności i jakości frezowania dla tego typu sprzętu o mocy nominalnej tysiąca watów. Dzięki rozbudowanemu systemowi akcesoriów wykonamy nią łatwo oraz precyzyjnie wszystkie operacje frezarskie i na najwyższy poziom podniesiemy jakość pracy.